Moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia i wyglądam, jakbym miała takie szerokie bary w tej kurtce, ale to dobrze, wiecie, bo ja budzę postrach, jak idę po ulicy. Mam taką samą szeroką kurtkę na zimę czarną i jak w niej chodzę, też budzę postrach, bo wiecie, że ja nie jestem wielka, więc muszę sobie kupywać takie szerokie rzeczy, żeby tutaj myśleli, że mam bicki.
Nadrabiam kurtkę.
No ale jadę z moją mamą właśnie. Zaczynamy vloga. Ona też jedzie. Bo jak widać ja jadę, no ale ona też musi jechać.
Zabrałam ci po prostu.
Anyways, jedziemy do Rossmanna i później po południu oczywiście leje cały dzień. Mamy godzinę 12 i jedziemy do Rossmanna, a ja później będę robić paznokcie. Cioci. Te szampony, słuchajcie, zmieniły szatę graficzną.
Widzę właśnie, ładniejsze są, nie?
Bo ładniejsze są, teraz są takie urocze. I u mnie to ten jest faworyt, szampon. No ale że odżywka też czasami taka zwykła się przydaje.
Szamponik.
Nie szampon, tylko ten olejek mamy, więc...
On jest fajny bardzo.
A ja go nie lubię, bo ja często nałożę go
A mi pasi. Mi pasi.
a później mi wiecie, co się dzieje? Mi się robią strączki na włosach, jak go nałożę.
A, ciężki, obciąża ci za bardzo.
Tak.
Wziąłem sobie ten.
Olejek też zmienił szatę graficzną. I niedobrze, już tam. Rossmann. Moi drodzy, wróciliśmy i widzicie, jak takie rzeczy się kończą lekko. Ja w ogóle nie mam paznokci moich żadnych, mam moje naturalne, co może was zdziwić, bo ja nigdy nie mam takiej. Natomiast mamy tutaj te dwie, ten zestawik, to jest odżywka i szampon i ja ten szampon bardzo lubię, a tą odżywkę zawsze, wiecie, on jest bardzo tani ten szampon, bo on tam 6 zł kosztuje. I taki repacz, taki repacz, repacz, wiecie, więc zawsze w zestawie go kupuję i tak sobie leżą. To nie wiem, to jest jakaś naturalna wcierka, to moja mama ją znalazła i stwierdziła, że chce spróbować. Tutaj mamy mleczko do ciała, płyn micelarny wielki, bo ja ostatnio też kupiłam ten i się już skończył. Tutaj mamy co? A to jest odkręcone, wiesz o tym? Że to się by wylało? To jest odkręcone.
No, to jest odżywka do włosów z humektantami. I tutaj mamy olejek i dwa kremiki, dlatego że ja zaraziłam moją mamę tym kremem. Powiedziała, wow, jaki fajny kremik, zaczęła używać mojego, wyobrażacie to sobie? Więc <laughs> teraz były na promocji i są dwa. Tak samo ostatnio załatwiła mi Weronika te SPF-y z Holika. Holika były w przecenie 4, jak się kupiło i też będę miała niedługo. Tutaj mamy, to było oczywiście w promocji wszystko, słuchajcie. To też i to też. I ja mam taki brązowy, a moja mama wzięła taki czarny. Ja wzięła taki czarny, ale ja wzięłam brązowy, bo miałam ochotę i tak mi się podobał. I no, taki podkładzik i korektor standardowo. I to tyle. Buziaczki. Na górze. I robię mojej cioci paznokcie, słuchajcie. I właśnie przed chwilą coś zauważyłam tutaj. Patrzcie, czy widzicie to? Ten makijaż odbity. Ale tutaj siedzi moja mama i mój piesek.
A jak? Piesek? On nie opuszcza mnie na krok.
Moja mama i piesek.
Pieseczek siedzi.
Piesek jest tu na kolanach. Tu jest taki. Natomiast ja robię paznokcie i tak się bawię.
Jesteś w pracy po prostu.
Tak się bawię, jak widać. Wow, wiecie, że ja muszę mieć okulary, bo ja nie widzę tak z bliska. I otworzyłam nowy żel i jest takiego ślicznego kolorku.
Ładny, bardzo ładny.
Także robimy przedłużanie na formach. Mam takie formy i to są formy od Good Money. Takie różowe. One są takie sztywne. Słuchajcie, to są chyba najsztywniejsze formy, jakie kiedyś miałam, więc jeżeli chodzi o akryl, to możecie spokojnie się na nim robić i akryl, i akrylożel. Także te twardsze polimery można na nim robić, bo on jest taki, wiecie. Zaraz przyjdzie ciotka z jedną ręką.
Sztywny.
Zapytamy się, jak się bawi. Ciociu, jak się bawisz?
Co?
Do mikrofonu.
To jest mikrofon.
A to jest mikrofon?
Tak.
Jak ja się bawię?
No.
Zajebiście.
<laughs> One się wszystkie tutaj ze mną dobrze bawią, bo jestem taka fajna, wiecie, nie?
Taka gwiazda.
Jak to jest.
Siemano, jesteśmy już po paznokciach, jest wieczór.